Uczeń liceum ma śmiertelną obsesję na punkcie pięknej nauczycielki i jest zdeterminowany, by zrujnować jej życie, jeśli nie będą mogli być razem. Po porannym biegu Stephanie Archer udaje się do domu, aby przygotować śniadanie dla swojego męża Michaela i córki Nicole. Przypomina mężczyźnie o wycieczce szkolnej w ten weekend i pyta go, czy poradzą sobie bez niej. Mimo że Stephanie przygotowała śniadanie, Michael mówi, że nie może jeść, ponieważ musi iść do pracy, a Nicole również odmawia posiłku, ponieważ jest na diecie sokowej. Idąc do samochodu, matka widzi rozproszoną córkę rozmawiającą przez telefon i przypomina Nicole, że zawsze jest tam, aby wysłuchać, jeśli chce o czymś porozmawiać. Później kobieta przyjeżdża do publicznego liceum, gdzie uczy biologii. W klasie nowy uczeń przychodzi spóźniony i przedstawia się jako James. Gdy rozbrzmiewa dzwonek, Stephanie przypomina uczniom o odjeździe autobusu o 8 rano na jutrzejszą wycieczkę do Florida Keys. Podczas gdy inni uczniowie wychodzą, ona mówi do Jamesa, że ponieważ jest nowy, nie musi dołączać do wycieczki klasowej, ale nastolatek mówi, że tam będzie. Przy schodach Stephanie wpada na nauczyciela biologii Richarda Berga. Mężczyzna martwi się, że nie poradzi sobie sam ze wszystkimi uczniami podczas wycieczki, więc Stephanie zapewnia go, że wszystko będzie dobrze. Następnie pyta, czy chciałaby, aby odebrał ją jutro w drodze do szkoły, ale kobieta grzecznie odmawia. Później Stephanie rozmawia ze swoją przyjaciółką i administratorem szkoły, Lindą, i wspomina, jak nowy uczeń aktywnie uczestniczył w zajęciach. Przyjaciółka drażni się, że nastolatek może się w niej podkochiwać, ale nauczycielka to wyśmiewa. Linda nie rozumie, jak Michael zaniedbuje piękną kobietę, a następnie sugeruje jej noszenie bielizny, aby przypomnieć mężowi, że nadal jest atrakcyjna. Tej nocy Stephanie pływa w basenie i przebiera się w skąpą koszulę nocną. Podczas gdy Michael kontynuuje pracę na swoim laptopie w łóżku, ona próbuje zainicjować seks, pomimo jego wymówek, że musi dokończyć prezentację na jutro. Bez wiedzy pary, ktoś podjeżdża samochodem pod okno sypialni i robi im zdjęcia. Ku rozczarowaniu Stephanie, Michael delikatnie ją odpycha i obiecuje, że wynagrodzi jej to w niedzielę wieczorem. Później nauczycielka otrzymuje wiadomości tekstowe od nieznanego numeru, który mówi, że nie może się doczekać spotkania z nią w ten weekend. Następnego dnia klasa wyrusza przez Everglades, a Stephanie wskazuje kwiat bielunia, znany również jako diabelska trąbka. Ostrzega uczniów, aby trzymali się z dala od tej rośliny, ponieważ spożycie nawet niewielkiej ilości może doprowadzić do śpiączki. Z daleka ktoś robi zdjęcia niczego nie podejrzewającej kobiecie. Tego popołudnia Richard uczy klasę, dlaczego rozległe tereny podmokłe nazywane są Everglades. James, który siedzi obok Stephanie, szepcze, że chciałby, aby to ona prowadziła wszystkie wykłady, ponieważ uważa, że nauczyciel płci męskiej jest nudny. W hotelu Stephanie wygląda przez okno i zauważa Jamesa bez koszulki na plaży.
Kiedy zdaje sobie sprawę, że nastolatek widzi jej spojrzenie, szybko chowa się za żaluzjami. Nagle ktoś puka do drzwi, a kiedy kobieta je otwiera, Richard informuje ją, że zbiera uczniów na kolację. W restauracji nauczyciele dzielą stolik, podczas gdy James siedzi przy barze i rzuca spojrzenia na Stefani. Chwilę później jeden z uczniów wyciąga kobietę na parkiet, ale ona odchodzi z hałaśliwej restauracji, gdy dzwoni jej telefon. Na plaży odbiera telefon od męża, który przeprasza ją za ostatnią noc i obiecuje jej to wynagrodzić, gdy wróci do domu. Później Stefani stoi na szczycie skały, podziwiając zachód słońca. Nagle słyszy szelest drzew za sobą, a kiedy James wyskakuje z wysokiej trawy, zaskoczona kobieta spada ze skały i zadrapuje kolano. Skruszony nastolatek biegnie sprawdzić, co się z nią dzieje i używa swojej koszuli do oczyszczenia rany. Siedząc obok nauczycielki, James wspomina, że widział ją patrzącą na niego przez okno. Kiedy próbuje to wyjaśnić, mówi, że to w porządku, ponieważ też ją lubi. Następnie uczeń pochyla się i dzielą się pocałunkiem. Na początku Stefani odwzajemnia pocałunek, ale natychmiast zdaje sobie sprawę, że to, co robią, jest złe, więc odpycha go i wraca do hotelu. Następnego dnia nauczycielka wraca do domu, a kiedy Michael słodko pyta ją o wycieczkę, winna kobieta mówi, że wciąż jest zmęczona podróżą i odchodzi. W międzyczasie James przybywa do kampera, w którym mieszka ze swoją matką, Carol, która pijana pyta o wycieczkę. Zamiast odpowiedzieć na jej pytanie, rozczarowany syn wychodzi. Tej nocy nastolatek rysuje w notatniku kwiat diabelskiej trąbki i portret Stefani. Następnego dnia Michael mówi swojej żonie, że po zawarciu ważnej umowy będą mieli więcej czasu dla siebie. Podczas porannego joggingu za Stefani jedzie srebrny samochód. Kiedy inny pojazd prawie uderza w nią, gdy przechodzi przez ulicę, jadący za nią samochód szybko przyspiesza. Później kobieta zwierza się Lindzie z tego, co się stało. Szkolna administratorka uważa, że nie powinna mówić mężowi, ponieważ nawet jeśli złagodzi to jej poczucie winy, złamie mu serce. Sugeruje, by nauczyciel porozmawiał z uczniem i powiedział mu, że nic się nie dzieje, zwłaszcza że to on zainicjował pocałunek. Linda obiecuje również przenieść nowego ucznia do klasy Richarda, zanim sytuacja się pogorszy. W szkole James przychodzi spóźniony, więc nauczyciel informuje go, że administracja przeniosła go do klasy pana Berga i że jeśli ma jakieś pytania, może porozmawiać z Lindą. Tymczasem Richard mówi dyrektorowi szkoły, że wie, że coś dzieje się między Stefani i nowym uczniem. Kobieta mówi, że nie wie, o czym on mówi i wspomina o oczywistym podkochiwaniu się mężczyzny w nauczycielce biologii. Richard zaprzecza oskarżeniom i mówi, że obawia się, że Stefani może mieć kłopoty, ale Linda radzi mu, aby zostawił tę sytuację w spokoju. Tego popołudnia ktoś zabiera węża z klasy nauczyciela. Na korytarzu Richard widzi, jak James pyta Stefani, czy mogą porozmawiać, więc podąża za parą. Następnie podsłuchuje ich rozmowę, z której dowiaduje się, że dzielili pocałunek podczas wycieczki klasowej. Uczeń uważa, że poprosiła ich o przeniesienie go do klasy Richarda, ponieważ ona również chce zachować ich związek w tajemnicy. Jednak Stefani twierdzi, że nie są w związku, ponieważ pocałunek był błędem.
James odpiera, że wie, że ona czuje to samo, co on, ale ona przypomina mu, że jest jego nauczycielką i nigdy nie mogą być razem. W swoim biurze Linda dzwoni do innego działu w sprawie transkrypcji Jamesa, których nie otrzymała. Kiedy sprawdza szufladę w poszukiwaniu akt ucznia, wąż gryzie ją w rękę. Później dyrektor Winters upomina nauczycielkę i nie wierzy w jej teorię, że ktoś włamał się do klasy, aby ukraść węża. Jednak Stephanie upiera się, że Linda jest jedną z jej najbliższych przyjaciółek i nigdy nie pozwoliłaby, aby stało się jej coś złego. Dyrektor mówi więc, że będą musieli usunąć zwierzę z pomieszczeń, dopóki nie dowiedzą się, kto jest winowajcą. Podczas gdy rodzina nauczycielki je kolację tego wieczoru, ktoś obserwuje z zewnątrz. Nicole wspomina o tym, co wydarzyło się w szkole jej matki na portalu społecznościowym, a Michael stwierdza, że cieszy się, że córka chodzi do prywatnej placówki. Nagle rozlega się dzwonek do drzwi, ale mąż znajduje tylko dwa kwiaty diabelskiej trąbki. Kiedy Stephanie widzi roślinę, pilnie bierze ją od Michaela i mówi, że ktoś musiał zostawić ją dla niej do szkoły. W międzyczasie Karol pyta syna, dokąd idzie, gdy wraca późno do domu, ale on mówi tylko, że spotyka się z przyjaciółmi. Wtedy kobieta przegląda jego notatnik i widzi portret kobiety. Kiedy James przyłapuje matkę na oglądaniu jego rysunków, zamyka notatnik i surowo przypomina jej, aby pozostała na swoim miejscu. Następnego dnia Richard konfrontuje się z nastolatkiem i każe mu trzymać się z dala od Stefanii. Niezrażony James mówi nauczycielowi, że nigdy nie będzie jej miał, bez względu na to, co zrobi. W klasie uczeń zaskakuje nauczycielkę biologii naszyjnikiem swojej babci. Kobieta mówi, że nie może przyjąć prezentu i ostrzega, że porozmawia z dyrektorem, jeśli będzie kontynuował niechciane zaloty. James szydzi i mówi, że nigdy jej nie uwierzą, zwłaszcza że ma obciążające ją wiadomości i zdjęcia. Stefani wie, że kłamie i nazywa go szalonym, ale on poprawia ją i mówi, że szaleje za nią. Później nauczycielka prosi Lindę o adres domowy ucznia, ponieważ jest zdeterminowana, aby porozmawiać z jego rodzicami. W kamperze kobieta spotyka Carol, która przeprasza za zachowanie syna, mówiąc, że James zawsze ma trudności z nawiązywaniem przyjaźni, a kiedy spotyka kogoś, z kim się łączy, łatwo się przywiązuje. Dodaje, że jej syn zawsze miał niespokojne życie po śmierci ojca, a następnie wspomina o tej samej sytuacji, która miała miejsce w jego ostatniej szkole, gdzie dziewczyna złamała mu serce. Aby uspokoić nauczycielkę, Karol obiecuje porozmawiać z Jamesem o jego zachowaniu. W szkole Richard pyta Stefani, czy otrzymała kwiaty, które zostawił pod jej domem. Zdenerwowana kobieta pyta, dlaczego podarował jej diabelską trąbkę, więc wyjaśnia, że pomyślał, że rozweseli ją pośród problemów, z którymi ostatnio się borykała. Mówi, że jej mąż znalazł kwiaty, a ona nie wiedziała, co mu powiedzieć. Richard tłumaczy, że zawsze czuł, że coś ich łączy, ponieważ oboje są nauczycielami biologii, ale Stefani twierdzi, że nigdy nie mieli tak zwanego związku i mówi mu, żeby trzymał się od niej z daleka. W pośpiechu zostawia swoją torbę i kubek, które mężczyzna podnosi. Później Linda zwraca rzeczy kobiety i mówi, że Richard wie o pocałunku między nią a Jamesem.
Następnie sugeruje, aby powiedziała komuś o incydencie podczas wycieczki klasowej, zanim zrobi to Richard. W klasie Stefani nagle poczuła zawroty głowy, a kiedy wylała zawartość kubka do zlewu, znalazła płatek diabelskiej trąbki. W końcu powoli traci przytomność na zewnątrz, gdzie Linda, Richard i James zaniepokojeni pytają, czy wszystko z nią w porządku. 24 godziny później budzi się w swojej sypialni, a kiedy pyta Nicole, co się stało, córka mówi, że miała halucynacje w szkole. Michael przybywa i mówi, że właśnie rozmawiał z lekarzem, który powiedział, że nic jej nie będzie i dodaje, że ma szczęście, że nie połknęła większej dawki toksyny, ponieważ mogłaby umrzeć. Następnego dnia detektyw Myers wpada do domu, aby porozmawiać z nauczycielem. Detektyw pyta, czy jest ktoś w jej życiu, kogo podejrzewa, że może wiedzieć o toksynach z diabelskiej trąbki, a Michael wspomina, że ktoś zostawił kwiat przed ich domem kilka dni temu. W szkole policja aresztuje Richarda po oświadczeniu Stefani, że zostawił kwiat w jej domu i po tym, jak władze znalazły woreczek z płatkami na jego biurku. Podczas gdy funkcjonariusze odciągają go, mężczyzna upiera się, że torebka i jej zawartość nie należą do niego. Później dyrektor Winters mówi nauczycielce biologii, że biorąc pod uwagę jej zaangażowanie w sytuację Richarda, a także plotki rozprzestrzeniające się w szkole o niej i uczniu, uważa, że najlepiej będzie, jeśli weźmie wolne od pracy. Na parkingu nauczycielka dołącza do Jamesa w jego samochodzie, a kiedy widzi siniaka na jego twarzy, pyta, co się stało. Nastolatek lamentuje, dlaczego ludzie zawsze kochają kogoś, kto ich krzywdzi. Mówi, że chłopak jego matki dał mu siniaka, ale dodaje, że to nic nowego. Wyjaśnia, że zaczęło się od jego ojca, który ranił i wykorzystywał jego matkę, ale ona zawsze z nim zostawała. Od tego czasu to samo dzieje się ze wszystkimi jej chłopakami, a on ma dość tego błędnego koła. Następnie James przeprasza za okropne rzeczy, które ostatnio przytrafiły się Stefani i mówi, że cieszy się, że Richarda nie ma już na horyzoncie, co nie komplikuje ich relacji. Jednak kobieta uważa, że jego uczucia do niej wynikają z zauroczenia i ma nadzieję, że zacznie spotykać się z ludźmi w jego wieku. Tej nocy Karol płacze i prosi syna, aby wybaczył jej, że pozwoliła innemu z jej chłopaków go skrzywdzić. Kilka dni później Nicole zwierza się, że poznała nowego faceta, a matka sugeruje zaproszenie go na kolację, aby mogła go poznać. Później Michael mówi, że nie będzie go w domu, aby spotkać się z chłopakiem ich córki, co skłania jego żonę do zapytania, jak długo jeszcze będzie przedkładał swoją pracę nad rodzinę. Mąż w końcu przyznaje, że stracił 300 tysięcy dolarów, a jeśli nie sfinalizuje transakcji, mogą stracić dom. Zaniepokojona pyta, dlaczego nigdy jej o tym nie powiedział, a on odpowiada, że nie chciał, by postrzegała go jako nieudacznika. Stefani przytula mężczyznę i mówi, że nigdy nie popatrzy na niego w ten sposób i że będzie go wspierać przez tę próbę. Podczas spaceru Linda mówi Stefani, że wciąż nie otrzymała starych transkrypcji Jamesa, więc zadzwoniła i dowiedziała się o wydaleniu nastolatka z 4 szkół.
Nauczycielka mówi, że miał on trudne życie, a skoro ona idzie naprzód, to on prawdopodobnie też. Tego wieczoru przerażona kobieta zdaje sobie sprawę, że facet, z którym spotyka się Nicole, to James, ale córka myśli, że ma na imię Sean. Przy stole Stephanie zachowuje prostą twarz podczas interakcji ze studentem, aby nie wydawać się podejrzana przed córką. James ociera się stopą o jej nogę, jakby ośmielając ją do zareagowania na napiętą sytuację. Po tym, jak wymówił się do łazienki, matka mówi córce, że nie lubi tego faceta i nie chce go w domu. Chwilę później nauczycielka konfrontuje się z uczniem, ale on przyciska ją do łóżka i całuje. Udaje jej się go odepchnąć, po czym otwiera drzwi i żąda, by opuścił dom. Zdezorientowana córka pyta, dlaczego każe swojemu chłopakowi odejść, więc Stephanie mówi, że Sean naprawdę ma na imię James i jest uczniem w jej szkole. Kobieta dodaje, że spotyka się z córką tylko po to, by wykorzystać ją do niecnych celów. Zdenerwowana Nicole ucieka do swojego pokoju. Później zgłasza incydent detektyw Myers, ale policjantka mówi, że dostarczone przez nią dowody nie są wystarczające. Mówi, że James wszedł do domu, ponieważ Nicole go zaprosiła, wyszedł spokojnie, gdy mu kazano, a wiadomości tekstowe z pogróżkami pochodziły z nieznanego numeru, którego nie można powiązać z nastolatkiem. Policjantka mówi również, że niefortunne incydenty, które jej się przytrafiły, ustały po zatrzymaniu Richarda. Następnego dnia Stephanie ignoruje telefon z nieznanego numeru, ale nie wie, że to detektyw Myers, która ma nadzieję poinformować ją, że musieli wypuścić Richarda z powodu niewystarczających dowodów. Nicole nadal ignoruje matkę, a następnie chwyta kluczyki do samochodu i mówi kobiecie, że wyjdzie późno. Tej nocy Richard przeraża Stephanie, gdy wchodzi do domu bez zaproszenia. Mężczyzna mówi, że jest tam tylko po to, aby ostrzec ją przed Jamesem, ponieważ jest on niebezpieczny. Mówi, że nie powiedział policji o niej i studencie, ale uważa, że sama powinna im powiedzieć. Nakazuje mu opuścić dom, a mężczyzna robi, co mu każe. Kiedy Richard wraca do domu, James wychodzi z cienia i dźga go nożem. Później nastolatek otwiera bagażnik samochodu przy kamperze, a Karol widzi martwe ciało Richarda. Następnego dnia Stephanie otrzymuje telefon od Lindy, która pyta, czy mogą spotkać się na obiedzie, ponieważ ma ważne informacje dotyczące Jamesa. W międzyczasie uczeń dzwoni do Nicole i mówi, że nie podał jej swojego prawdziwego imienia, ponieważ nie chciał, aby myślała, że jest nieudacznikiem, który chodził do szkoły publicznej. Następnie pyta, czy mogą się spotkać, aby porozmawiać, a ona się zgadza. Gdy miał odjechać, Karol wycelowała broń i powiedziała, że nie może pozwolić mu odejść. Nastolatek wysiada z samochodu, chwyta broń i goni przerażoną kobietę do kampera. Po szkole James spotyka Nicole na parkingu, a kiedy widzi jej obawy, kłamie i mówi, że odkąd zaczął chodzić do szkoły jej matki. Kobieta zaczęła podążać za nim wszędzie, a nawet pocałowała go podczas wycieczki szkolnej. Mówi, że jest zmęczony kontrolowaniem jego życia przez Stephanie i zakłada, że córka jest zmęczona tym, że jej matka robi jej to samo. Nicole pyta więc, gdzie chce iść, a on mówi, że powinna wrócić z nim do domu, aby spotkać się z matką.
Tymczasem Linda mówi swojej przyjaciółce, że podobny incydent miał miejsce w Andrew Jackson High School z udziałem nauczycielki o imieniu Miranda King. Kobieta została oskarżona o spanie z uczniem, co doprowadziło do jej uwięzienia i nienawiści ze strony społeczności. Chociaż w raportach nigdy nie wymieniono Jamesa, wszystkie szczegóły pasują do sytuacji Stefanii. Obawiając się o bezpieczeństwo córki, dzwoni do Nicole, ale ku jej przerażeniu James odbiera. Student wysyła jej zdjęcie broni wycelowanej w córkę, aby powstrzymać Stefanii przed powiadomieniem władz. Następnie żąda, aby udała się do jego domu na rozmowę. W kamperze nauczycielka znajduje ciężko pobitą Carol, która wskazuje jej drogę do stajni. Stefani przeszukuje stajnię, gdzie znajduje pokój ze ścianami pokrytymi rysunkami i zdjęciami jej twarzy. Na podłodze kobieta zauważa zapięty śpiwór z ciałem w środku. Obawia się, że może to być Nicole, ale kiedy go otwiera, widzi zwłoki Richarda. Nauczycielka wychodzi na zewnątrz i znajduje swoją córkę związaną obok świeżo wykopanego grobu. Kiedy pojawia się James, nauczycielka pyta się go, dlaczego to zrobił, a on mówi, że wszystko, co robi, jest z miłości. Stefani pyta więc, czy uważa, że to, co zrobił swojej matce i Mirandzie King, wynikało z miłości, a on upiera się, że próbował je uratować. Mówi, że Miranda była taka sama jak jego matka, która usprawiedliwiała jego agresywnego ojca. Następnie przyznaje się do odebrania życia swojemu ojcu wiele lat temu, ponieważ wierzył, że to jedyny sposób na uratowanie jego i Carol. Kiedy nauczyciel wskazuje, że stał się dokładnie taki jak mężczyźni, którymi gardzi, mówi, że powodem są kobiety, które go skrzywdziły. Stefani przeprasza Jamesa i błaga go, aby pozwolił im odejść, ale kiedy odmawia, chwyta pistolet i odrzuca go na bok. Jednak nastolatek obezwładnia ją i przygważdża do ziemi, a następnie dusi. Nagle pojawia się Karol i strzela swojemu synowi w plecy. Zrozpaczona nauczycielka podbiega do córki i płacze z ulgi. Kilka dni później szczęśliwa rodzina cieszy się posiłkiem na świeżym powietrzu, a Michael ignoruje telefon z pracy, aby skupić się na swojej żonie i córce. W międzyczasie policja przewozi dochodzącego do siebie Jamesa przez szpital, gotowa zabrać go do więzienia. Brandy, pielęgniarka, mówi pacjentowi, że będą tęsknić za jego obecnością, a nastolatek złowieszczo sugeruje, że wkrótce ją zobaczy. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.